Dlaczego warto inwestować? Nie, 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 nie. Nie po to inwestujemy. Pozwólcie, że Wam wytłumaczymy, o co w tym wszystkim chodzi. Każdy chciałby mieć więcej pieniędzy, po to pracujemy i tak spędzamy każdy dzień. Pracuj mądrze, a nie ciężko. Doba każdego z nas ma tylko dwadzieścia cztery godziny, co nie znaczy, że każdą z nich musimy spędzić na pracy.
I tu jest najważniejsza sprawa, bo ty masz takie ograniczenia, ale twoje pieniądze już nie. Gdy ty pracujesz, twoje pieniądze też muszą pracować. One, w przeciwieństwie do ciebie, w ogóle się nie męczą, mogą pracować dosłownie całą dobę. Oczywiście pod warunkiem, że inwestujesz.
Nie wierzycie, że to tak działa? Spójrzcie na niego.
Inwestorzy mówią na niego wyrocznia z Omaha. To niedościgniony wzór inwestowania, jeden z najbogatszych ludzi na świecie i jedyny na liście stu najbogatszych Forbesa, który zajmuje się tylko inwestowaniem pieniędzy.
W bardzo młodym wieku zaczął oszczędzać, a później inwestować odłożone pieniądze. I tak już zostało. Warren pomnaża kapitał od siedemdziesięciu lat, a sam ma lat osiemdziesiąt dziewięć. Jego specjalność to kupowanie akcji różnych spółek na giełdzie. Czasem kupował akcje, a czasem nawet całe firmy. Wśród inwestorów to żywa legenda.
Inwestor to nie znaczy tylko inwestor giełdowy.
Wprawdzie my też bardzo lubimy giełdę, ale jest wiele różnych form inwestowania. Przyjrzyjmy się tym najbardziej popularnym.
Nieruchomości. Bardzo popularne w Polsce, co zresztą widać po rosnących od lat cenach. Nieruchomości kupujemy po to, aby ich wartość rosła w czasie, albo kupujemy je po to, żeby je wynająć i dostawać za to regularne pieniądze. Sposobów jest wiele. Możemy kupić ziemię pod inwestycje, możemy też kupić stare mieszkanie po to, żeby je wyremontować i sprzedać drożej. To jedna z niewielu inwestycji, która tak mocno łączy się z naszym życiem codziennym. Możemy w końcu mieszkać w mieszkaniu, którego wartość rośnie, później sprzedać je za wyższą cenę i przenieść się do kolejnego. Oczywiście dzisiaj rynek finansowy daje nam takie możliwości, że możemy zarabiać na nieruchomości, nie posiadając nieruchomości, albo możemy zarabiać na wzroście cen złota, nie posiadając ani jednej sztabki czy ani jednej monety.
Kruszce znane od stuleci nadal nie wyszły z mody, a inwestorzy kupują czy to złoto, czy srebro w formie monet bądź sztabek. Z reguły cena złota rośnie wtedy, gdy gorsze wyniki osiągają akcje na giełdzie lub gdy inwestorzy boją się kryzysu finansowego bądź gorszych czasów.
Można też zbierać przedmioty kolekcjonerskie. Większość osób pomyśli pewnie teraz o sztuce, ale wbrew pozorom ta kategoria jest dużo szersza. Ogranicza nas głównie wyobraźnia, no i posiadany budżet. Zbierać można filmowe gadżety, komiksy, zabytkowe auta, a nawet klocki Lego.
Pewnie część z Was teraz się uśmiecha i myśli, że żartujemy, ale w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące piętnaście klocki Lego drożały przeciętnie o jedenaście procent rocznie.
Świetny wynik, tylko jest jeden haczyk. Klocków nigdy nie powinniśmy wyjmować z pudełek, bo wtedy tracą one na swojej wartości.
Wprawdzie nadal nie ma funduszy inwestujących w klocki Lego, ale są takie, które inwestują na rynku nieruchomości czy w zabytkowe samochody. Więc jak widzicie, instrumentów na rynku finansowym jest naprawdę dużo.
I dlatego to jest dopiero pierwszy odcinek całej serii, w której opowiemy Wam praktycznie o inwestowaniu. Zapraszam na kolejne odcinki. Koniecznie zajrzyjcie też do Akademii Inwestowania. Jeśli zdążycie przerobić cały materiał, możecie podejść nawet do egzaminu i dostać certyfikat.